Michał Stachlewski, firma Kisiel. Za mną stoi Case Quadtrac 715, największy ciągnik na świecie, specjalnie dla Państwa na targach Kielce. Quadtrac to 715 koni największej mocy w specjalnym rozwiązaniu, tak żeby rozłożyć masę tego ciągnika dzięki tym czterem gąsienicom. Cała idea tego jest taka, by 30 ton idealnie przełożyło 715 koni na nasze podłoże. To dzięki tym rozwiązaniom możecie ekonomicznie wykorzystać maszyny, które pracują z tyłu. Dzięki temu dużo większy traktor spali dużo mniej na metr kwadratowy obrobionej ziemi na waszych polach.
95% widzów jeszcze nie zasubskrybowało kanału. Daj nam suba i łapkę w górę. Doceń naszą robotę.
Jeżeli chodzi o kabinę, to najbardziej komfortowa kabina w skórach, specjalną pozycją, wygodną, jak na Harley'u możecie po amerykańsku rozsiąść się, by wykorzystać pełną moc. Dzięki monitorom i nawigacji satelitarnej oraz systemowi telematycznemu dział serwisu widzi wszystko to, co dotyczy ciągnika i może poinformować Was o ewentualnych sytuacjach kryzysowych. Dzięki temu Wasz ciągnik jest zabezpieczony i efektywnie wykorzystywany w gospodarstwie.